Dzień dobry, 7 października 2020 roku, mecz towarzyski Polska-Finlandia. Polska wygrała ten mecz 5-1. 3 gole strzelił Kamil Grosicki, znakomity mecz. Jeden gol dołożył Krzysztof Piątek, jeden gol dołożył Arkadiusz Milik. Bardzo dobry mecz naszych debiutantów, zawodnicy na swoich pozycjach, dwóch napastników. To wszystko pozwoliło na to, że ten mecz naprawdę dobrze się oglądało. Tylko czy to już stały kierunek naszej reprezentacji i teraz nasza reprezentacja będzie grała już dobrze, czy po prostu jest tak, że po burzy medialnej związanej z tym, że Małgorzata Domagalik napisała razem z Jerzym Brzęczkiem autobiografię Jerzego Brzęczka w grze i po tej burzy medialnej, czy Jerzy Brzęczek nie postanowił zagrać ten mecz tak jakby według opinii, według rad kibiców i dziennikarzy, żeby nie zaogniać sytuację. Ja mam nadzieję, że to jest stały kierunek już naszej kadry, że nasza kadra będzie od teraz grała dobrze, ale mam taką nadzieję, ale nie mam takiej pewności. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.